Dziś opowiem Ci o epoce renesansu, jej początkach, podstawach, na których opierały się założenia nowej epoki i o ważnych wydarzeniach, które zmieniły życie ludzi i sprawiły, że bardziej zainteresowali się oni życiem doczesnym. Zapraszam. Włochy w późnym średniowieczu były najbardziej rozwinięte w całej Europie. Był to kraj zamożny, gdzie rozwijało się rzemiosło i handel. Tam funkcjonowały pierwsze w historii banki. Mieszczanie stali się bardzo bogaci, dbali więc o wykształcenie, interesowali się nauką, sztuką, prowadzili też mecenat, czyli wspierali finansowo twórczość artystów. Z tego powodu stopniowo odchodzono od życia skupionego na Bogu i życiu wiecznym, zwracając się coraz bardziej w stronę spraw doczesnych. Kultura już w połowie XIV wieku zaczęła się stopniowo zmieniać. W zasady obowiązujące w średniowieczu nie wpisywały się dzieła Franceski Petrarki, Dantego Alighieri oraz Giovanniego Boccacciego, a to przez tematykę utworów, które nawiązywały do starożytności. Mimo to w Europie dalej dominowały kierunki średniowieczne, czyli scholastyka czy w architekturze gotyk. Zakłada się, że renesans, czyli mówiąc inaczej odrodzenie, to nowa epoka, która zaczęła się w połowie XV wieku we Włoszech. Charakteryzowała się ona zwrotem w kierunku kultury antycznej, o której w średniowieczu nieco zapomniano. Było to spowodowane w dużej mierze zajęciem Konstantynopola przez Turków w 1453 roku. Wtedy to bizantyjscy uczeni wyjechali do Europy Zachodniej, upowszechniając tym samym dokonania starożytnych i język grecki. Zaczęto zgłębiać filozofię Platona i Arystotelesa, a krytykować średniowieczną scholastykę. Europejskie elity zainteresowały się starożytnymi filozofami, czytywały też teksty zapisane klasyczną łaciną. Humanizm był najważniejszą ideą renesansu. Słowo to pochodzi od łacińskiego słowa humanus, co oznacza ludzki. Zaczęto skupiać się na człowieku, który był uważany za najwyższą wartość. Doceniono ludzki rozum, uroki życia i ciekawość świata. Oddaje to cytat z antycznej komedii Terencjusza. Człowiekiem jestem i nic, co ludzkie, nie jest mi obce. Czy sentencja Horacego, carpe diem, co oznacza chwytaj dzień. Średniowieczne skupienie na życiu wiecznym i zbawieniu przysłoniły sprawy doczesne, nowe odkrycia i wynalazki. Ale, co trzeba podkreślić, religia nadal pozostawała ważna. Erazm z Rotterdamu, holenderski wybitny uczony i literat, w młodości wstąpił do zakonu i przyjął święcenia, ale potem zakon opuścił. Postawił sobie za cel połączenie antyku z chrześcijańskimi zasadami etycznymi. Podróżował po całej Europie, popularyzując założenia epoki. Utrzymywał kontakty, także listowne, z licznymi humanistami, z którymi wchodził w dyskusje i ich inspirował.
W Szwajcarii na ziemiach niemieckich wykładał filologię, teologię i filozofię. Tematem jego dzieł były sprawy aktualne. Widział potrzebę zmian w kościele, ale nie dołączył do reformacji. W dziele Pochwała głupoty skrytykował obłudę panujących, korupcję i nadużycia religijne, a także handel relikwiami. Oprócz tego opracował greckie wydanie Nowego Testamentu i stworzył teorię wychowania. Szerzenie nowych idei było możliwe dzięki wynalezieniu druku. Fakt, że w Chinach od dawna używano już czcionek drewnianych i ceramicznych, w Europie jednak wszystko raczkowało. Pod koniec średniowiecza pojawiły się ksylografy, książki blokowe. W drewnianym klocku ryto tekst i ilustracje, a następnie odbijano to na matrycy. Około roku 1450 Jan Gutenberg, niemiecki złotnik, wymyślił, by używać ruchomych, metalowych czcionek i pracę drukarską. W ten sposób można było znacznie taniej masowo drukować, a tym samym upowszechniać wiedzę i przyspieszyć rozwój kultury. Zaczęła się era szerokiej wymiany idei i myśli. Te najstarsze drukowane książki to inkunabuły. Były bardzo podobne do ksiąg rękopiśmiennych, a ich ilustracje były malowane ręcznie. Ciekawostka. Pierwszą książką, jaką wydrukowano tą techniką, było Pismo Święte, nazwane Biblią Gutenberga. Powstało ono w nakładzie 200 sztuk, wydrukowane na papierze, a częściowo na pergaminie. Współcześnie zachowało się jedynie 48 egzemplarzy, z czego jeden znajduje się w Polsce w Muzeum Diecezjalnym w Pelplinie. Pomówmy o literaturze odrodzenia. Głównym językiem kultury i literatury była łacina, ale coraz częściej publikowano w językach narodowych. Nicola Machiavelli po włosku napisał traktat Książę, który dotyczył polityki i ustroju państwa. Autor twierdził, że władca może stosować niemoralne metody, np. kłamać, a nawet zabijać, w imię utrzymania władzy i dla dobra kraju. Dlatego powiedzenie cel uświęca środki zwane jest też makiawelizmem. Z kolei Jean Bodin, francuski pisarz polityczny, napisał traktat propagujący ustrój monarchii absolutnej, czyli takiej, gdzie władca ma nieograniczoną władzę. Thomas More, angielski myśliciel, napisał Utopię, w której opisał społeczeństwo idealne, w którym własność prywatna przestała istnieć oraz panowała sprawiedliwość społeczna. Obecnie słowem utopijne określa się nierealne, niemożliwe do wprowadzenia projekty. François Rabelais, Francuz, był autorem powieści Gargantua i Pantagruel o przygodach olbrzymów. Dzieło było satyrą na feudalne społeczeństwo.
Miguel de Cervantes, Hiszpan, napisał powieść zatytułowaną Don Kichot, atakując przeżytki etosu rycerskiego. W Anglii intensywnie rozwijał się teatr. W drugiej połowie XVI wieku, czyli już na przełomie renesansu i baroku, tworzył William Shakespeare, autor tragedii, z których wymienię chociażby Hamleta, Macbeta czy Romeo i Julię. Omawianie sztuki renesansu zaczniemy od rzeźby. We Włoszech na początku XV wieku artyści zaczęli bardzo realistycznie przedstawiać postacie i przedmioty. Powstawały wolnostojące posągi, pomniki konne czy kompozycje wielopostaciowe, nawiązujące do rzeźby starożytnej. Najsłynniejsi twórcy epoki to Donatello i Michał Anioł Buonarroti. Spod jego dłuta wyszła Pieta i Dawid, wysoka na 5 metrów marmurowa rzeźba przedstawiająca biblijnego Dawida przed walką z Goliatem. Przez ponad 300 lat można ją było podziwiać na jednym z głównych placów Florencji. Architektura. Jej główne cechy to harmonia, równowaga i symetria. Wrócono do klasycznych elementów architektury charakterystycznych dla antyku, czyli do kolumn i kopuł. Oprócz budownictwa sakralnego rozwijało się budownictwo mieszkalne. Zarówno w miastach, jak i na wsiach stawiano pałace i dwory. Pierwsze renesansowe budowle powstały we Włoszech w XV wieku, a potem styl rozpropagował się po całym kontynencie, czasem łącząc się z lokalnymi rozwiązaniami, czego efektem były oryginalne odmiany renesansu. Kościół Santa Maria della Consolazione wybudowano w XVI wieku we Włoszech, w mieście Todi. Przypomina on budowle rzymskie i bizantyjskie. Zbudowano go na planie greckiego krzyża, a jego ramiona to absydy nawiązujące do świątyń wczesnochrześcijańskich, ale też bizantyjskich i romańskich. Elewacje zdobią pilastry, płaskie filary przylegające do ścian. Nad wejściem znajdują się ornamenty rzeźbiarskie wzorowane na rozwiązaniach antycznych. Okna i drzwi są prostokątne, bez łuków charakterystycznych dla gotyku. Taras na szczycie świątyni zdobi balustrada, a całość wieńczy kopuła wznosząca się na wysokość ponad 70 metrów, dzięki której budowla ma świetną akustykę i przestrzenność. A to już kościół Santa Maria Novella we Florencji. Na jej szczycie widać trójkątny tympanon, a po bokach są ślimacznice, czyli ozdobne podwójne woluty. To rozwiązanie było kopiowane przez wielu późniejszych architektów. Dodatkowo wejście zdobią cztery kolumny korynckie. Chcę Ci jeszcze pokazać zamek Chenonceau we Francji. Co ciekawe, jest to luksusowa rezydencja, a jednocześnie most na rzece Char. W jego dachu znajdują się liczne okna mansardowe, charakterystyczne dla francuskich budowli renesansowych.
Przejdźmy do malarstwa, gdzie dominowały tematy religijne, sceny z mitologii i portrety władców, bogaczy czy samych artystów. Doceniono piękno ludzkiego ciała, czego efektem były powstające akty, czyli przedstawienia nagiego ciała. Zaczęto stosować perspektywę linearną, która wykorzystywała prawa optyki i matematyki. Powstawały pejzaże, także jako samodzielny temat malarski. Oddawały one piękno natury. Najsłynniejsi twórcy epoki to Leonardo da Vinci, Tycjan, Rafael Santi i Michał Anioł. Ówcześni twórcy i uczeni byli bardzo wszechstronni. Przykładowo Michał Anioł był architektem, rzeźbiarzem, malarzem i poetą. Dlatego obecnie mianem człowieka renesansu określa się ludzi wszechstronnych, o szerokich horyzontach i wielu zdolnościach. Leonardo da Vinci to autor najsłynniejszego na świecie portretu zatytułowanego Mona Lisa. Przedstawia kobietę, żonę florenckiego kupca, która tajemniczo się uśmiecha. Leonardo namalował także Ostatnią Wieczerzę, fresk zdobiący ścianę klasztoru Franciszkanów w Mediolanie. Dzieło to pełne jest symboliki i sekretów. Na przykład układ bochenków chleba na stole odpowiada układowi nut na pięciolinii utworu sprzed wieków. Leonardo da Vinci fascynowały nauki przyrodnicze i ścisłe. Był konstruktorem licznych wynalazków, które udało się zrealizować dopiero w kolejnych wiekach. Przykładowo zaprojektował czołg, helikopter, łódź podwodną czy rower. To Narodziny Wenus, obraz pędzla Sandra Botticellego, przedstawiający scenę z mitologii antycznej. Bogini Wenus wynurza się z morza na wielkiej muszli. Przez długi czas była ona uznawana za ideał kobiecej urody. A to zaślubiny Maryi z Józefem pędzla Rafaela Santiego. Autor zadbał o zachowanie perspektywy, a budowa w tle przypomina symetryczne renesansowe budowle. Obok Włoch drugim ogniwem malarstwa były Niderlandy. Tworzyli tam Jan van Eyck, Rogier van der Weyden, Hieronymus Bosch czy Hans Memling, autor widocznego tryptyku zatytułowanego Sąd Ostateczny. W Niemczech tworzył Albrecht Dürer, malarz i grafik. W Anglii nadwornym malarzem Henryka VIII był Niemiec Hans Holbein młodszy. Spod jego pędzla wyszedł obraz Ambasadorowie, przedstawiający francuskich ambasadorów na dworze króla angielskiego. U ich stóp znajduje się coś na kształt ludzkiej czaszki. Peter Bruegel starszy tworzył sceny rodzajowe, ukazując życie niderlandzkich miast i wsi, symbolicznie ilustrując przysłowia ludowe. Manieryzm to nurt, który pojawił się u schyłku epoki renesansu. Zaczęto kłaść nacisk na doskonałą formę dzieła sztuki i wyrafinowane piękno. Obrazy, jakie wtedy powstawały, były bardzo oryginalne i niepokojące.
Zaczęto malować kobiety, które stały się bohaterkami portretów, jak na przykład wspomniana wcześniej Mona Lisa Leonardo da Vinci. A we Włoszech pojawiły się pierwsze artystki, na przykład rzeźbiarka Properzia de Rossi czy malarka Sofonisba Anguissola, tworząca na przełomie XVI i XVII wieku. To ojciec pomógł jej w zdobyciu edukacji malarskiej i rozwijaniu talentu. Jej obraz Troje dzieci z psem początkowo brano za dzieło Leonarda da Vinci. W epoce renesansu prężnie rozwijały się nauki ścisłe i przyrodnicze. Toruński uczony Mikołaj Kopernik w 1543 roku wydał dzieło zatytułowane O obrotach sfer niebieskich, w którym zaprezentował teorię heliocentryczną, twierdząc, że Ziemia i inne planety krążą wokół Słońca. Podał nawet kolejność położenia planet względem Słońca i ich orbity, co później skorygował Kepler, udowadniając, że są one nie kuliste, a eliptyczne. Odkrycia Kopernika zapoczątkowały rewolucję naukową opierającą się na wnioskowaniu rozumowym, a także na obserwacjach i eksperymentach. Rozwinęła się medycyna. Na uniwersytetach przeprowadzano sekcje zwłok skazańców, by poznać anatomię ludzkiego ciała. Miguel Servet odkrył w ten sposób mały obieg płucny krwi. Co ciekawe, przez jego radykalne poglądy religijne katolicy skazali go na karę śmierci, a kalwiniści spalili na stosie. Andreas Vesalius wydał siedmiotomowy traktat medyczny Budowa ludzkiego ciała. Był to bogato ilustrowany pierwszy podręcznik anatomii. Autor stał się twórcą anatomii jako nauki i stał się też bardzo sławny. Zapamiętaj najważniejsze. Idee renesansu rozwinęły się we Włoszech, na co wpływ miało m.in. przybycie uczonych bizantyjskich po zajęciu Konstantynopola przez Turków oraz finansowanie artystów przez szlachtę, arystokrację i bogate mieszczaństwo. W centrum zainteresowania twórców znalazły się człowiek, życie doczesne i wiedza o świecie. Odwoływano się przy tym do osiągnięć antyku. Upowszechnienie idei renesansu i dzieł jego twórców ułatwił druk, który około 1450 roku wynalazł Jan Gutenberg. Ponadto coraz częściej pisano w językach narodowych. Przełomową dla nauki teorię heliocentryczną przedstawił Mikołaj Kopernik, który w dziele o obrotach sfer niebieskich wykazał, że to Ziemia wraz z innymi planetami porusza się po orbitach wokół Słońca. Twórcy epoki renesansu często zajmowali się wieloma dziedzinami sztuki czy nauki. Najważniejszymi ośrodkami malarstwa renesansowego były Włochy i Niderlandy.